Siemano, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Zapraszam na przedostatni zapach z naszej miniserii testów arabskich zapachów w ciemno. Tamte dwa, które poprzednio mogliście zobaczyć, były raczej dosyć takimi spodziewanymi kompozycjami przeze mnie, dlatego że bardzo dużo oglądałem już recenzji, czytałem o tych zapachach i po prostu była kwestia zamówienia. Pierwszy, który zobaczyliście, czyli Rahba Wood Intense, był to zapach taki, który jest klasyczną rahbą, ale w połączeniu z świeżym takim palonym drewnem, coś właśnie jak kominek, także tu naprawdę to czuć. Bardzo fajnej, takiej świeżej jakości, po prostu surowe drewno, lekko już palone w kominku, w połączeniu właśnie ze słodyczą rahby. Natomiast drugi film, Pure Musk od Lattafy, bardzo fajne, świeże, kremowe, pudrowe piżmo, także wydaje mi się, że jest to również ciekawa opcja i też mniej więcej wiedziałem, czego się spodziewać. Natomiast teraz zajmiemy się zapachem, który zamówiłem po prostu tak, o, bo był tani, czyli 40 tam właśnie parę złotych. I jest to Ard Al Zaafaran Oud Mashaheer i jestem bardzo tego zapachu ciekawy, ponieważ skład bardzo do mnie przemówił, a przede wszystkim, jak wiecie, ja również kupuję zapachy oczami, więc butelka tego zapachu również mi się podobała. Firmy arabskie mają to do siebie, że często te zapachy, czy opakowania, czy same butelki różnią się od siebie. Zależy, kiedy były produkowane. Czasami nawet na stronach dają stare zdjęcie, dostajemy zapach, a dostajemy zupełnie inny korek, czy zupełnie trochę inną butelkę. Także jestem ciekawy, czy to będzie taka właśnie butelka. Jeżeli będzie, to nic nie będę Wam tu wrzucać. Jeżeli będzie inna, to wrzucę Wam oczywiście zdjęcie tej butelki, jak wyglądała, kiedy ją kupowałem, czyli jaka butelka przyciągnęła mój wzrok. Natomiast tu zajmiemy się totalnie w ciemno zapachem. Powiem Wam, że kompletnie nie wiem, czego mam się spodziewać. Jest to totalny taki blind buy i jestem naprawdę podekscytowany, ponieważ totalny strzał w ciemno i jakby nawet też się nie napalam, nie nastawiam, nie mam pojęcia, jak ten zapach będzie pachniał, chociaż skład miał bardzo przyzwoity, butelka również jest bardzo ciekawa, także wydaje mi się, że opcja spoko i standardowo, jak to w tych filmach bywa, zaczniemy od składu tego zapachu i przejdziemy później sobie do nowej na tym kanale prezentacji zapachowej, którą już mogliście zobaczyć, a jeżeli nie widzieliście, no to Wam już mówię, że od teraz wszystkie prezentacje zapachowe będą właśnie w ten sposób wyglądały, dzięki czemu będziecie mogli sobie lepiej te zapachy poprzeglądać bez mojego telepania łapami przed kamerą, także wydaje mi się, że jest to spoko opcja. No to tak, jeżeli chodzi o skład tego zapachu, to w nucie głowy znajdziemy Bergamotka, róża, fiołek. Czyli tak dosyć klasycznie mamy coś orzeźwiającego, mamy już jakiś kwiat, mamy fiołek, który będzie lekko pudrowy na samym wejściu. Natomiast w nucie serca znajdziemy jaśmin, wanilię, paczulę oraz irys. Widzicie, znów pojawia się nam pudrowy składnik w postaci irysa, jak również jaśminu. Jaśmin też potrafi być pudrowy. I to już daje mi tu coś do myślenia, że może być to taki pudrowy ud. No ale zobaczymy, jak to się wszystko wywiąże. Jeśli chodzi o nutę bazy, to znajdziemy drzewo sandałowe, styraks, benzoes oraz ud, czyli drzewo agarowe. Mamy tu żywicę, mamy tu drzewo agarowe, więc wydaje mi się, że baza tego zapachu będzie całkiem porządna. Przejdźmy do samej prezentacji. Ja już zaczynam odpakowywać zapach. Ja Was zapraszam na nowy kadr. Jeśli chodzi o samo opakowanie tego zapachu, to wydaje mi się, że nie jest ono jakieś super przyciągające wzrok, natomiast mimo wszystko w jakimś tam stopniu wyróżnia się. Mamy złote elementy, można powiedzieć z takim szczotkowanym wykończeniem, dodatkowo mamy ciemnobrązowe ornamenty ze złotymi kulami. Dobrze, zobaczyliście opakowanie. Dodam tylko, że marka Ard Al Zaafaran należy do tego koncernu marki Lattafa, czy grze Lattafa. Ard Al Zaafaran to jest ten sam, można powiedzieć, biznes, natomiast zapachy się jednak różnią. Od razu Wam powiem, że butelka jest taka, jaka właśnie mój wzrok przyciągnęła, także nie będę Wam rzucać żadnego zdjęcia, a Was zapraszam na prezentację butelki. Zobaczcie, jak przepięknie wygląda. Moim zdaniem prezentuje się bardzo elegancko, jak dosłownie jakaś mikstura. Zaczynając od góry mamy taką kulę. Na dole, zjeżdżając niżej, mamy taką imitację brązową skóry węża. Natomiast później mamy cieniowaną butelkę, która również od takich jasno-bursztynowych odcieni po bardzo ciemno-brązowe się tworzy. Z przodu napis Oud Mashaheer i wygląda moim zdaniem bardzo przyzwoicie. Mikstura, można powiedzieć miłosna, czy mikstura, czy trucizna jest. Wygląda to naprawdę jak takie stare trucizny i stare mikstury, które kiedyś tworzono. Nie pozostaje nic innego, jak po prostu otworzyć ten zapach i go zaaplikować. Zobaczmy, cóż to my mamy. Lecimy z testami tego zapachu. Tu już nie mamy aż tak dobrej mgiełki jak w dwóch poprzednich zapachach, ale również jest bardzo delikatna. No powiem Wam, że mnie zamurowało. No po prostu wow. Powiem Wam, że ten zapach jest tak dobry. Nie sądziłem i absolutnie nie spodziewałem się, że ten zapach może pachnieć chociażby w 50% ładnie. Powiem Wam, że ten zapach kojarzy mi się już z jakimś zapachem.
I myślę, że nawet już wiem z jakim. Pamiętacie odlewki z marki Odlewnia Perfum? Zapach od marki Mancera Black Intensive Oud, który opowiadałem, że jest taki dosyć hardkorowy, balsamiczny, a jednocześnie ma w sobie coś takiego mrocznego i przyciągającego. No to powiem Wam, że chyba znalazłem odpowiednik przez przypadek, bo zapach jest naprawdę bardzo zbliżony. Wiadomo, jest on trochę inny, nie jest to takie 1 do 1, ale no ma w sobie to DNA zapachu Mancera, tego Black Intensive Oud i to jak najbardziej. No powiem Wam, że jestem mega mile zaskoczony tym zapachem i kompletnie nie spodziewałem się, że będzie tak dobry i tak dobrze pachniał. Tym bardziej za 40 parę złotych. No proszę Was, to jest po prostu jakaś masakra. Teraz troszeczkę ulatuje z niego ta nuta tego Black Intensive Oud i bardziej wychodzą z niego takie gryzące nuty, już bym powiedział. Ale gryzące w takim pozytywnym sensie dla mnie oczywiście. Ja lubię tego typu zapachy, więc mi to kompletnie nie przeszkadza. Ale jest tu jak najbardziej taka balsamiczność, kremowość, lekka pudrowość i jak najbardziej czuć żywicę, jak najbardziej czuć ud, jak najbardziej czuć drzewo sandałowe. Także wydaje mi się, że jest to spoko opcja. I ta pudrowość jest tutaj ładnie podbita tym irysem oraz fiołkiem. Jakby samych tych dwóch składników nie czuć, ale to jest bardzo fajne połączenie, ponieważ jest to agar, żywice oraz drzewo okraszone właśnie pudrową otoczką irysa oraz fiołka. Pachnie jak taka dobra niszówka, muszę Wam powiedzieć. I nawet gdyby ktoś mi powiedział, zobacz, Mancera wypuściła nowy zapach, czy Montale, zobacz jaki fajny. I jak ktoś by mi to dał, to ja bym powiedział, no faktycznie, czuć to DNA Mancery, a jednocześnie bym nawet nie pomyślał, że jest to zapach za 40 parę złotych. No powiem Wam, że jestem w ciężkim szoku, jak to się mówi, i nie spodziewałem się, że ten zapach będzie aż tak dobry i to był totalny blind buy na maksa, ponieważ nigdzie nie widziałem ani jednej recenzji tego zapachu, więc myślę, że jestem takim prekursorem, jeśli chodzi o ten zapach z marki Ard Al Zaafaran i mega się jaram, że nie jest to rozczarowanie. No kurczę, powiem Wam, że faktycznie, no tak na pierwszy rzut Black Intensive Oud od Mancery, ale no jednak teraz po czasie on trochę się zmienia i nie jest to taka, można powiedzieć, kopia czy imitacja, ponieważ nigdzie nawet nie ma informacji, że może być to jakaś imitacja tego zapachu. Ale myślę, że jest to fajnie zrobione, ponieważ za sprawą dwóch pudrowych składników, które tworzą w zapachach, czyli fiołek oraz irys, dodatkowo mamy mnóstwo ciężkich składników, jeśli chodzi o nutę bazy. Mamy żywicę, mamy drzewa, mamy agar, który jest bardzo tutaj taki no porządny, groźny bym nawet powiedział.
Do tego to wszystko jest tak właśnie pięknie złagodzone tym delikatnym jaśminem. Tej bergamotki myślę, że na tle tych ciężkich składników tutaj no, nie ma. Ale przepiękny zapach, bardzo jakościowy, także wydaje mi się, że jest to dobra opcja. Dla kogo będzie to zapach? Myślę, że skręca raczej w stronę męską, chociaż myślę, że spokojnie znalazłyby się panie, które ten zapach by założyły. Jest on dosyć konkretny, dosyć stanowczy, dosyć taki wiedzący, czego chcemy od życia. Także wydaje mi się, że dla wszystkich tych osób o silnych charakterach, które lubią emanować dosyć mocnym, intensywnym zapachem, a przede wszystkim czasem i zbudować wokół siebie dystans czy nutkę tajemniczości, to wydaje mi się, że jest to bardzo dobra opcja. Dla panów jak najbardziej nada się na wszelkiego rodzaju fajne, klasyczne wyjścia w postaci randek, w postaci restauracji wieczornej, w postaci ważnych spotkań. Myślę, że na bankietach się też fajnie sprawdzi, na weselu. Myślę, że jest to zapach na każdą okazję dla wszystkich tych, którzy lubią tego typu składniki przede wszystkim. No powiem Wam, dla mnie konkret. Ostry, gryzący, czuję go w gardle, bym nawet powiedział, ale jak najbardziej jest wart grzechu. Więc jeżeli uda Wam się gdzieś go znaleźć, ponieważ no myślę, że jest to towar taki dosyć deficytowy, bądź będziecie kiedyś w krajach arabskich, to myślę, że warto go sobie mieć na oku, ponieważ jest to naprawdę dobra opcja za niewielkie cebuliony. No dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jestem dalej w szoku, jak ten zapach dobrze pachnie. Oczywiście dla mnie dobrze pachnie, dla większości z Was może być on taki bardzo syntetyczny, albo bardzo agresywny, albo właśnie zbyt gryzący. No ja to wszystko jakby szanuję, natomiast dla mnie, dla osoby, która lubi dziwne zapachy, niespotykane, osoba, która lubi po prostu się wyróżniać, jeśli chodzi o zapachy, tym bardziej osoba, która ma w planach kupić Black Intensive Oud od Mancery, to muszę Wam powiedzieć, że jest to zapach, który może nie jest jego klonem, a gdzieś bardzo, bardzo dalekim kuzynem. Może w ten sposób bym go określił, ponieważ teraz już się zmienił dosyć mocno, ale pudrowość i ostrość drzewa agarowego i żywic jest jak najbardziej. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy znacie jakiekolwiek zapachy od marki Ard Al Zaafaran. Jak wiecie, ja mam jeden zapach z tej marki, który może nie jest jakiś super trwały, natomiast uwielbiam go, ponieważ przypomina mi zapach lilii w połączeniu z wanilią, także no, wydaje mi się, że jest to zapach, który skradł moje serce. Na pewno drugi również, także wydaje mi się, że jest to Opcja godna uwagi. Dlatego dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy znacie jakieś zapachy marki Ard Al Zaafaran, czy damskie, czy męskie, czy po prostu uniseksy. Będzie mi naprawdę miło czytać tego typu komentarze. Albo dajcie znać, czy znacie właśnie zapach od marki Mancera Black Intensive Oud. Tak jak Wam wspomniałem, są one dosyć podobne, także jeżeli znacie Black Intensive Oud, to koniecznie też napiszcie komentarz. No i standardowo, jeżeli film się podobał, to dajemy łapę w górę, klikamy subskrypcję na dole, aby być z moimi filmami na bieżąco. Lecimy po 2000 subskrypcji, także jeżeli lubicie moje filmy, oglądacie, a nie subskrybujecie, to zachęcam, aby kliknąć właśnie w przycisk subskrybuj. Piszcie komentarze, zostawiajcie kciuki w górę, dlatego że YouTube'owi to pomaga złapać potencjalnych nowych widzów na kanał, także zachęcam. Ja Wam życzę cudownego dnia bądź wieczoru, w zależności od pory, w której to oglądacie i widzimy się w kolejnym filmie. Także na razie i cześć!